Witajcie! W, w dzisiejszym daily chciałbym Wam zaprezentować plugin na blokowanie komend. Jak, jak plugin działa? Jest to dosyć proste. W zasadzie chodzi to o blokowanie komend, czyli możecie sobie dodać komendę niby ukośnik plugins i możecie ją zablokować lub cokolwiek chcecie. Autorem, autor pluginu macie na ekranie, jest to nasz deweloper. Plugin głównie stworzony do blokowania komend, więc bez żadnego przedłużania zapraszam Was do oglądania tego materiału. Więc prezentuję. Pierwsze mamy, klikamy sobie BestCode podłoga komendy. Mamy wszelkie informacje. Mamy, mamy ogólnie permisję. Pokażę Wam permisję typu S V I P, permission, set. Wpisujemy bestcode, kropka, blokowanie, kropka, admin lub wypas. Admin, czyli do bardziej administratorowania, czyli można ustawić wypas, czyli do wypasów, czyli samego i tak pisać tej komendy. Dobra, dobra, pod ukośnik lista macie tutaj y, listę zablokowanych komend. Jest to game mode, op, give, T P, effect, summon, ban, kick. Jak tako coś dodać? Wpisujemy zablokuj i wpisujemy sobie niby, w moim przypadku będzie to niby og-, ogłoszenie. Ogłoszenie. Pamiętajcie, by dodać na początku dodaj ogłoszenie. No, no i dodaliśmy. Komenda ogłoszenia została zablokowana. Jak widzicie, po wpisaniu ogłoszenia mogę wpisać, ponieważ mam operatora. Później Wam to zaprezentuję. Ale tymczasem pokażę Wam kolejne. Po wpisaniu zablokuj, usuń i możemy se usunąć komendę, którą no dodaliśmy, czyli nie. No i usunęliśmy to.
Więc pokażę wam teraz, jak działa to, jeśli nie ma operatora. Czyli tak, yy, <clears throat> zabiorę, zabiorę sobie, zrobię, dam sobie rangę, pozwólcie, że dam sobie rangę default oraz zabiorę sobie operatora i po wpisaniu niby give, komenda ukośnik give została zablokowana dla graczy lub game mode. Jak widzicie, wszystko ładnie działa. Przejdźmy do konfiguracji pluginu. Jesteśmy w konfiguracji pluginu, klikamy config. Mamy prefiks, tu możemy sobie dodać prefiks. Messages, czyli wiadomości, jeśli nie ma permisji, tego typu. Możecie sobie tu dowolnie pozmieniać. Blocked commands, czyli komendy, które ma zablokowane, możemy je dodawać jak, jak i w konfigu, także jak i w Minecrafcie. To na tyle z tego pluginu. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Plugin jest dostępny na strefie free. Zachęcam do zakupu. Link do Discorda w opisie. To na tyle. Siema.